Wyszliśmy na spacer edukacyjno-rozwojowo-rehabilitacyjno-rekreacyjny yy, na takie stawki Bajorka, gdzie Mirek tak będzie wypróbował nową kamerę, którą niedawno kupił, yy, drona, którego też niedawno kupił i uczy się, i teraz stój, bo zaraz wpadniesz w samochód. Mirek nie wpadł w samochód i kontynuując, idziemy sobie tak na dwie trzy godziny właśnie takiego spaceru. Dzisiaj dron musi wrócić, zawrócić, nagrać, a Mirek musi być bardzo zadowolony z tego, co zrobił, bo godzinami wczoraj siedział, dzisiaj rano siedział i sprawdzał, czytał, uczył się, no więc teraz nie mamy innego wyjścia. Musimy wypróbować drona. Tak, z tyłu był las, go nie będzie, las też nie będzie, chałupy będą nowe. I tak wzdłuż całej naszej trasy do Kanaty jeszcze niedawno to żeśmy sobie tędy chodzili. Patrzyli się na lasek, a teraz już będą stały domy. Może Patrycja z Piotrkiem kupią. <laughs> Ahoj ponownie. Dotarliśmy na nasze bagnisko. Za nami, o, jak widać, setki gęsi, które wcale nie mają zamiaru odlecieć. Nie wiem, na co czekają. A się przyszliśmy tu dla nich, żeby sprawdzić, czy jeszcze są. No i są. Mają w nosie zimę, potem im dupa przymarznie i pewnie będą musiały odlecieć.
To jest nasz Gucio D J I Spark. Bardzo malutki dron. Kupiliśmy go, żeby z nim podróżować. Na Gucia trzeba założyć, tutaj ma śmigiełka Gucio poskładane, jak się rozłoży, jest troszeczkę większe. Zakładamy ochronkę na, na, na śmigła, dlatego że będziemy latać, spróbuję polecieć blisko gęsi. Jakby się przestraszyły i, i nie daj Bóg zerwały się do lotu, nie chcę, żeby sobie skrzydeł poprzetrącały na, na śmigłach, więc to założymy. Jeszcze tylko bateria tutaj do założenia. Baterię trzymam przy sobie, dlatego że jest strasznie zimno. To są baterie, które są bardzo wrażliwe na zimno, więc się grzeją przy mnie cały czas. Bateria założona. Gucio gotowy do lotu. Patrzy się na nas i lecimy.
O, usiadł Mirkowi na ręce, ale ładnie. Tak, jest.
I Gucio wylądował.
I udało się. Znowu. Wracamy drogą okrężną do domu. No i Mirek po drodze sobie tak pomyślał, tak fajnie Gucio poleciał nad te gęsi, wszystko super, ja nagrywałam, dobrze, że nagrywałam. Bo teraz się okazuje, że Mirek nie wie, czy on włączył kamerę w Guciu i czy Gucio nagrywał. To przynajmniej ja, wiesz, tego będzie widać, że nagrywałam Gucia, który niby nagrywał, ale nie wiadomo, więc to wszystko sprawdzimy w domu. No i tak to wszystko wygląda u nas. A ja mówię, że mamy za dużo sprzętu, a wzięliśmy za mało. Bo jeszcze trzeba było wziąć GoPro, trzeba było wziąć jeszcze aparat fotograficzny, byśmy mieli cztery rzeczy i już Mirek by się nie połapał. A kartę, którą ma do y, tego właśnie, do kamery, to się okazało, że już prawie że cała pełna. No i powymazywał po drodze. No ale tak to jest. Profesjonalizm kosztuje zdrowia, nerwy, czas. No i, i mózg trochę zaśmiecony. <laughs>
No niestety bateria mi zdechła w środku latania. Tutaj wylądował Gucio, bo Gucio jest mądry, ale, ale w, <laughs> w moim telefonie bateria się skończyła i koniec. No dobrze, że Gucio widziałem i go potrafiłem ściągnąć.
Teraz proszę na mnie. I Mirek dzisiaj się przygotowywał godzinę przed wyjściem, to gadał, gadał, Ewa, szybko idziemy tego, a potem się okazało, że tak, bateria w telefonie wysiadła, yy, w tym też brakowało już karty, to też było dziadostwo.
Tak, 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 tak. Na pewno.
I tak to wygląda. O. I teraz wszystko trzeba wjechać do chałupy, bo już właściwie nie ma tu co robić. No i nasza wycieczka edukacyjno-rozwojowa zakończyła się powodzeniem. Gucio w domu, właściwie w plecaku. My w domu też i kurczak się piecze i głodni będziemy słuchać. Nie wiem. O, o. I tu mamy zamknięte klucze.
Nie ma nikogo, kluczy nie ma.